Dana jest funkcja wykładnicza f od x równa się 2 do x oraz ciąg o wyrazie ogólnym an równa się f od 3n określony dla n większych bądź równych 1. Wykaż, że ciąg an jest geometryczny i oblicz iloraz tego ciągu. Żeby wykazać, że jakiś ciąg jest geometryczny, to wystarczy pokazać, czyli napiszemy pokażę, że ciąg an da się zapisać w postaci wzór na n-ty wyraz ciągu an równa się a1 razy q do potęgi n minus pierwszej. Jak to pokażemy, że wzór na ciąg an da się zapisać w takiej postaci, to będzie świadczyło to o tym, że ten ciąg an jest geometryczny, czyli w szczególności, że istnieje stała liczba q, przez którą jak pomnożymy wyraz pierwszy, to otrzymamy wyraz drugi i tak dalej. Jak będziemy mnożyli kolejne wyrazy tego ciągu przez q, to będziemy otrzymywali wyrazy następne. Popatrzmy, co mamy powiedziane o naszym ciągu an. Wiemy, że an to się równa f od 3n. Wzór funkcji f znamy, czyli pod x we wzorze funkcji możemy podstawić nasz argument 3n, no i wtedy otrzymamy 2 do potęgi zamiast x to 3n, to się równa. No i teraz możemy sobie rozbić ten wykładnik, napisać, że to jest 2 do trzeciej, całość do n. W ten sposób obliczymy, ile to jest 2 do trzeciej, 8 i zostanie nam po prostu 8 do potęgi n. Czyli tak wygląda wzór na n-ty wyraz ciągu an. No i z tej postaci już praktycznie widać, że to jest ciąg geometryczny. Wystarczyłoby sobie rozbić tą potęgę na na przykład 8 razy 8 do potęgi n minus pierwszej. Tu mamy wykładnik pierwszy, 1 plus n minus 1 to jest to samo co tu, czyli n, a z tej postaci widać, że ta liczba, którą mamy w tym miejscu, to jest nasze a1, czyli pierwszy wyraz ciągu an, a ta liczba, którą mamy w tym miejscu, to jest iloraz q naszego ciągu. Czyli w ten sposób, stosując takie proste rozbicie, załatwiliśmy dwie rzeczy za jednym zamachem. Wykazaliśmy, że ciąg an jest geometryczny, czyli dowód zadania zakończony, i obliczyliśmy również iloraz q, że jest równy 8. Gdybyśmy nie zauważyli tego rozbicia, to również moglibyśmy napisać tak, że iloraz q możemy obliczyć na przykład jako iloraz dwóch kolejnych wyrazów ciągu geometrycznego, czyli na przykład wyraz n plus pierwszy podzielić na wyraz n-ty. Wyraz n-ty znamy, to jest 8 do n-tej, a n plus pierwszy no to będzie po prostu 8 do n plus pierwszej. Podzielić na an, czyli na 8 do n-tej, to się równa i zostaje po prostu 8. Czyli w taki sposób możemy na przykład obliczyć, że q jest równe 8, albo wykonując takie rozbicie pokazujemy, że ciąg jest geometryczny i obliczamy iloraz tego ciągu.